Cześć! Witajcie w nowym roku. Dziś znów troszkę będzie o laurowiśni. W opisie lub w komentarzu zostawię Wam link do filmu, kiedy ukorzeniałem laurowiśnię. A teraz zbliżam się do mojej donicy, gdzie jest już ukorzeniona laurowiśnia. Zobaczcie, zabezpieczona takimi suchymi liśćmi miskanta olbrzymiego. Takie młode sadzonki są bardzo narażone na chłód, wiatr, no nie daj Boże mróz. Dlatego trzeba na nie chuchać i dmuchać. Taka osłonka na pewno się im przyda. Przyrosty w tej początkowej fazie wzrostu nie są jakieś oszałamiające, ale myślę, że w nowym sezonie już od wiosny ta laurowiśnia ruszy jak z kopyta. Potem będzie trzeba ją umieścić już w docelowym miejscu. No i dzisiaj troszkę opowiem, jak sadzić laurowiśnię na żywopłot. Tymczasem moją laurowiśnię jeszcze tutaj sobie osłonię, a Was zaproszę do miejsca, gdzie nasadzeń laurowiśni dokonała profesjonalna firma. Ale nim przeniesiemy się w tamto miejsce, zobaczcie taki fajny kontrast. Tutaj oszroniona trawka na mojej działce, taki zupełnie zimowy obrazek, a tuż obok jakby inna pora roku, wiosna na całego, a trawa piękna, soczysta i zielona. Wiosna lub wczesna jesień. W tych okresach najlepiej sadzić laurowiśnie na żywopłot. Tych nasadzeń dokonała profesjonalna firma właśnie wczesną jesienią. Sadzonki tej laurowiśni zostały umieszczone w takich dołkach pięćdziesięciocentymetrowych, tak aby podstawa pnia wystawała troszkę ponad ziemię. A ziemia dla takich sadzonek powinna być żyzna, lekka i dobrze przepuszczająca wodę, a także umiarkowanie wilgotna. Ziemię można wzbogacić kompostem lub dobrze przekompostowanym obornikiem. A jaka to odmiana? Już się tutaj zbliżam, ponieważ zobaczcie, zostały tutaj zawieszone karteczki. Zrobię fotkę i wszystkiego się dowiemy.
Jest to odmiana laurowiśni kaukaskiej. Jest ona dosyć popularna, ponieważ żywopłot z niej rośnie bardzo szybko. Jest również bardzo gęsty i w miarę odporny na przymrozki. Wyróżnia się także węższymi i dłuższymi liśćmi od innych odmian. W skrócie szybka i odporna. Jak wiecie, laurowiśnia preferuje stanowiska słoneczne do półcienistych, ale w pełnym słońcu również sobie poradzi. Chociaż prawdopodobnie, kiedy będzie na takim pełnym słońcu, może to wpłynąć na szybkość i gęstość jej wzrostu. Kiedy już sobie posadzimy takie młode sadzonki, nie musimy się absolutnie przejmować przycinaniem tego żywopłotu. Pierwsze przycinanie można wykonać dopiero latem. Najważniejszym zabiegiem pielęgnacyjnym po posadzeniu jest obfite podlewanie. A jaką zastosować optymalną odległość między nowymi sadzonkami? Taka odległość to około od sześćdziesięciu centymetrów do jednego metra, czyli właściwie osiemdziesiąt centymetrów i będzie dobrze. A odległość od płotu to około pół metra. Tutaj tego może nie widać, ponieważ nie ma płotu, ale właśnie taką odległość najlepiej zastosować. No i jeszcze jedna informacja. Takie młode sadzonki są bardzo narażone na atak mszyc, więc najlepiej wykonać profilaktycznie oprysk na te właśnie szkodniki. No i wtedy laurowiśnia powinna rosnąć bardzo fajnie. No dobrze, to jeszcze ostatni rzut oka na ten nowo posadzony żywopłot. Można sobie jeszcze tutaj wszystko ładnie wyściółkować korą, wtedy woda w glebie nie będzie tak szybko odparowywała. Ale jak widać, tutaj tego jeszcze nie zastosowano. Być może w późniejszym okresie taka kora również tutaj się pojawi. No i w sprzyjających warunkach taki żywopłot z laurowiśni powinien urosnąć aż do wysokości około dwóch, a nawet trzech metrów. A jeśli mowa o takich wysokich żywopłotach, no to zapraszam do innego ujęcia.
Tutaj możemy podziwiać już taki dorodny, bardzo stary żywopłot. Jak widać, jest on wysoki, gęsty. Te liście są bardzo ładne, zielone, ale ma on również kilka wad, o których zaraz Wam może nie opowiem, bo właściwie nie wiem, na co ta laurowiśnia choruje, ale będziecie mogli zobaczyć. Na przykład tutaj końcówki brązowieją. Tutaj jest ładny, zielony, ale zobaczcie, w środku również te listki zaczynają jakby usychać i opadać. Tutaj można zaobserwować zupełnie takie już pozbawione liści łodygi. No ale jeśli to wytniemy, no to żywopłot znów będzie prezentował się ładnie. Zobaczcie, tutaj również takie uschnięte końcówki, a nawet całe liście laurowiśni. No nie wygląda to ładnie. Sam jestem ciekaw, jaka jest tego przyczyna. Jeśli wiecie, to napiszcie może w komentarzu. Ja osobiście kiedyś słyszałem o takiej chorobie grzybowej, która nazywa się dziurkowatość liści. No i być może to jest przyczyna takiego właśnie usychania tych listków. Akurat w tym przypadku chyba należałoby usunąć dokładnie te chore liście, no i wykonać jakiś oprysk. No ale to już inna kwestia. Tutaj jakiś owoc jeden się zachował. No a my chcemy, aby żywopłot wyglądał w taki sposób. No i ten jest najbardziej pożądany przez wszystkich miłośników laurowiśni. Taki właśnie ciemnozielony widok. Ciemnozielony i przypomnę zimozielony, ponieważ ten żywopłot jest zielony cały rok. Dziękuję ślicznie za obejrzenie tego filmiku. Trzymajcie się. Cześć!